O tym się mówi. Gorący temat w Radiu Elka.
Witam Państwa serdecznie, witam mojego gościa, pan Grzegorz Braun, poseł do Parlamentu Europejskiego, prezes Konfederacji Korony Polskiej, kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej. Dobry wieczór, panie pośle.
Kłaniam się, szczęść Boże, o późnej porze, po dniu pracy.
No, rozmawiamy właśnie w poniedziałek, po spotkaniu z mieszkańcami. Dużo gaśnic pan podpisał?
Ja nie liczę, panie redaktorze, to idzie w tysiące już w tej kampanii, tak jak i poprzedniej, ubiegłorocznej, tej euro kampanii, kiedy to właśnie ze zdziwieniem odkryłem, że przychodzą do mnie rodacy z tymi gaśnicami.
Podobno jak pan gdzieś jest, to wykupywane są wszystkie gaśnice.
No, cieszę się, że podnosimy stan bezpieczeństwa P P O S w skali kraju.
Ale czy producenci gaśnic, czy producenci gaśnic odpalają dole, bo
No, nikt się chyba nie zgłaszał.
na kampanię powinni wpłacać.
Jeśli, jeśli, proszę panie redaktorze do tego doprowadzić, bo mój sztab oczywiście po prośbie nieustannie kolęduje, bo my nie mamy żadnych alternatywnych źródeł zasilania, więc skoro pan wywołuje ten temat, to ja bardzo proszę, dolejcie nam paliwa do baku.
Podrzucamy to producentom. Ale, ale jest jeszcze jeden sposób, panie pośle. Zrobić uprawnienia na przeglądy.
<laughs> O, panie redaktorze, panie redaktorze, no to już może w jakimś moim następnym życiu.
I, i będzie fach w ręku jeszcze jeden i będzie pieniądz.
W każdym razie widzi pan, że ten znak żyje, że ten szeroki front gaśnicowy idzie przez Polskę i dzisiaj zahaczył o Leszno i są tu Polacy w całkiem znacznej liczbie. Polacy, którzy chcą pozostać Polakami, a nie eurokołchoźnikami.
Kiedy pan wyskoczył z tą gaśnicą w Sejmie, to spodziewał się pan właśnie takiego efektu, że będzie pan kojarzony właśnie z tym urządzeniem?
Panie redaktorze, ja po prostu reaguję. Ja reaguję na, reaguję na zło, które widzę, ale żeby je dostrzec, to trzeba się do tego wcześniej przygotować całym życiem.
Spontaniczne to było?
Reaguję. Gdybym nie reagował, to mógłby pan mnie słusznie rozliczać z tego, że przeszedłem obojętnie. Otóż nie przechodzę i moi rodacy to potrafią docenić, bo cieszy przecież to, że jakaś prawda o naszym życiu publicznym zostaje wypowiedziana. Wcześniej mało kto jednak, jak się okazuje, zdawał sobie sprawę z tego, jakim bożkom się kłaniają osoby pierwsze, drugie i piąte w państwie. Komu palą świeczkę, a komu ogarek. Tego ludzie nie rozumieli.
No, mi się wydawało, że palą temu samemu Bogu, którego, od którego szczęścia nam pan tutaj życzył na początku audycji.
A to, to tak się panu wydaje, ale jak pan się bliżej temu przyjrzy, a na przykład mogę polecić jakąś pożyteczną lekturę, to pan się zorientuje, że pod świecznikiem chanukowym nie ma na przykład takiej fajnej rzeczy jak równość wobec prawa.
Równość wobec prawa, niezależnie od tego, kto jak się modli, czy w ogóle, wszystkim raczej się podoba. Ja nawet pytam tak sondażowo na spotkaniach wyborczych, czy jest tu ktoś, komu się nie podoba równość wobec prawa i nikt się nie zgłasza. Otóż pod świecznikiem chanukowym no to są równi i równiejsi, to są ludzie i nadludzie. I słyszymy tych generałów, ministrów i rabinów w państwie położonym w Palestynie, którzy na przykład o Palestyńczykach mówią, że to nie są ludzie, że to jest bydło, że, że to jest taka gorsza kategoria istot. I ja nie chciałbym, żeby moi rodacy kiedykolwiek znaleźli się w takim położeniu jako bezwolni i bezbronni goje wobec żydowskich ibermenszów.
Strasznie bym się chciał wdać w pan, z panem w dyskusję teologiczną, bo uwielbiam dyskusje teologiczne, ale jednak bardziej, ale jednak bardziej o polityce.
Śmiało, śmiało. Proszę mnie spróbować.
Nie, nie, pewnie bym nie wygrał, ale lubię dyskutować po prostu. Natomiast chciałbym, no jednak o polityce.
To jest polityka, czy będziemy wolni, czy będziemy niewolnikami.
Bu, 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 buduje pan, ale buduje pan tę swoją pozycję polityczną właśnie na skandalu.
No to pan tak mówi. Ja uważam, że na przykład skandalem jest to, że w mediach mainstreamowych, warszawskich, ja mam zero minut i zero sekund. Jestem kandydatem na prezydenta. Mój komitet jako jeden z pierwszych dopełnia wszystkich formalności związanych z tą rejestracją, a my tu mamy problemy z wynajmem sal. Chwała Bogu, akurat nie w Lesznie. Nie ma tego czasu antenowego, a w niektórych sondażach, no to jest aż zabawne, jestem tak wyróżniony, że nawet zero procent mi nie przysługuje, moje nazwisko tam się w ogóle nie pojawia. Czy to nie jest fajny numer?
Nie no, trzy chyba pan ma, nie? To nie jest tak źle.
No widzi pan, gdyby to było prawdą, to tych ludzi dziś w Lesznie w ogóle nie powinno być na tym spotkaniu.
A jak pan myśli, ile pan ma?
No, panie redaktorze, ja spokojnie czekam, ja spokojnie czekam, ale przecież nie czekam z założonymi rękoma. Pracuję, a praca w kampanii prezydenckiej polega na tym, żeby dać szansę jak największej liczbie moich rodaków zadać pytanie, obejrzeć sobie nawet czasem i dotknąć kandydata, więc się nie uchylam od tych spotkań, a wręcz przeciwnie, ja je sobie bardzo cenię, no bo jeżeli walczymy o niepodległość w tak niesprzyjających okolicznościach, no to trzeba cenić to, że jeszcze z rodakami Polakami w Lesznie spotkać się można.
A czym jest niepodległość według Grzegorza Brauna?
No to, wie pan, to jest e, e, kompletnie nieistotne, co ja na ten temat miałbym powiedzieć. Chyba jest istotne dla każdego, co na ten temat mówi konstytucja, co mówią prawa. I tu zauważmy, że prawo Polaków do decydowania o swoim losie zostało nawet nie zakwestionowane, tylko skasowane. Przeniesiono sprawy gospodarcze, podatkowe do Brukseli i stamtąd niekonstytucyjnie A jakże już są nakładane bezpośrednie podatki. Czy ktoś z państwa już wymienił okna na trzyszybowe w swoim domu? Pan, panie redaktorze? O, to nie jest pan lojalnym eurokołchoźnikiem.
Nie. Nie, nie, jeszcze, ale jeszcze nie każą. No, za chwilę.
Jest pan, jest pan szczęśliwy, odbierając pod rachunki za prąd i gaz, a to są podatki od Zielonego Ładu.
No dobrze, dla, dlatego, ale dlatego, dlatego pytam. Grzegorz, Grzegorz Braun zostaje prezydentem Rzeczypospolitej i co?
To są
Realizuje niepodległość,
dwie, dwie kwestie, w których chodzi o życie, równie ważne i równie pilne. Nie posłać Polaków na wojnę ukraińską i nie wpuścić tutaj uchodźców nachodźców w ramach eurokołchozowego paktu migracyjnego, bo to wywróci nasze życie do góry nogami.
ale
Utracimy poczucie bezpieczeństwa, tak jak stało się to w wielu miastach, landach niemieckich, także francuskich regionach i starych angielskich miastach.
czyli nie, nie wpuszczać uchodźców z Afryki, jak rozumiem, z krajów Magrebu, a co z uchodźcami ze wschodu?
I ja tego nie chcę. Szanowny panie redaktorze, yy, ogłaszałem to dziś w Lesznie i, i korzystam z okazji na każdym spotkaniu, żeby to zadeklarować. Jeśli tylko rodacy uczynicie mnie swoim prezydentem, ja nie podpiszę żadnej ustawy budżetowej, w której będzie złotówka z waszych kieszeni na nie wasze sprawy, na cudze wojny, na utrzymanie obcych narodów, bez względu na to, czy to są Ukraińcy, czy to są Marsjanie. Nie godzi się, żeby polskie rodziny miały na utrzymaniu jakichś innych ludzi.
A propos polskich rodzin, mamy zapaść demograficzną. Pracować jednak by było trzeba. Ktoś musi na nasze pańskie, no pan będzie miał pewnie brukselską, ale na tę moją nędzną emeryturę zarabiać. Na całym świecie pojawiają się gastarbeiterzy, pojawiają się ludzie, którzy pracują.
No to, panie redaktorze, wyprowadzam, wyprowadzam z błędu, wyprowadzam z błędu koszta ukrainizacji Polski, koszta banderyzacji polskiej racji stanu kosmicznie przekraczają jakiekolwiek iluzoryczne wpływy do zusowskiej piramidy finansowej. Na przykład to Polacy mają na utrzymaniu ukraińskich emerytur, ponieważ,
Ale dla pana każdy, każdy Ukrainiec to jest wyznawca Bandery?
szanowny panie redaktorze, to są fakty.
Nie, bo ja znam bardzo wielu Ukraińców, którzy są ze środkowej Ukrainy, z, ze wschodniej Ukrainy.
Fa- to, to panu się akurat, to panu się tak akurat dobrze udało, ale fakt jest taki, że o ile dwadzieścia jeszcze lat temu na Ukrainie procent Ukraińców, którzy w ogóle byli w stanie coś odpowiedzieć na pytanie o Banderę, o Szuchewicza, był nikły. Myślę, że to było kilkanaście, może dwadzieścia procent. Teraz proporcja się odwróciła i teraz dzieci ukraińskie, także notabene w polskich szkołach, śpiewają piosenki ludobójców, piosenki morderców, masowych morderców, morderców ze szczególnym udręczeniem.
A jaka to jest piosenka ludobójców pańskim zdaniem?
O, ja jej nie zanucę, ale niestety...
Ale tytuł?
A
Nie, bo ja sobie sprawdzę, czy się u nas w szkołach takie piosenki śpiewa.
Szanowny panie redaktorze, te ich Kalinę to ćwiczyli wszyscy, jak Polska długa i szeroka.
Kalina jest dużo starszą piosenką niż U P A.
A to pan tak mówi, to pan tak mówi, czy pan by rekomendował, czy pan by rekomendował, panie redaktorze, w polskich szkołach śpiewanie, śpiewanie naprawdę bardzo skocznych i wpadających w ucho piosenek, które nucili S A czy S S Mani?
No, strzelcy siczowi to śpiewali.
Ja bym tego nie rekomendował. Miejmy naszą i pamięć własną, a nie cudzą zadaną. No i jak mówią ministrowie w Warszawie, że upominanie się o ekshumacje wołyńskie to jest handel starymi trupami. Jak mówi pani minister czy poseł, że polscy naziści budowali obozy zagłady, to jest się czego bać, prawda?
Panie pośle, znowu hipotetycznie zostaje pan prezydentem, musi pan prowadzić także trochę polską politykę zagraniczną. Rozumiem, że z Ukrainą właściwie sobie pan już mosty spalił.
Nie przypuszczam, panie redaktorze, żeby był pan e, obznajomiony z abecadłem dyplomacji. To abecadło to jest wzajemność. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Transakcyjność, a zatem asertywność w prezentowaniu własnych stanowisk i własnego interesu. I nie było w polskim interesie rozbrojenie polskiej armii na rzecz cudzej armii. Kto stracił najwięcej czołgów na wojnie ukraińskiej? Rosjanie czy Ukraińcy? Nie, Polacy. My straciliśmy najwięcej czołgów, a te, które są na chodzie, jak przypuszczam, jeżdżą pod banderowskimi proporczykami. Czy to się godzi, żeby Polacy płacili na osiemset plus dla niepolskich rodzin? Ja się na to nie zgadzam.
A czy, czy to nie byłoby lepsze niż rosyjskie wojsko na granicy w Medyce?
Gdzie pan widział te rosyjskie wojska na granicy?
Nie, nie, gdybyśmy, gdybyśmy nie pomogli, Rosjanie zajmują Ukrainę, mamy, mamy rosyjskie wojsko w Medyce i co?
A gdyby taka hipoteza. Wie pan co? Wie pan co? No to pan rozwinął jakiś political fiction i jak rozumiem, to jest strumień pańskiej świadomości.
Mhm.
Widzi pan tu w tym studio tych Rosjan, których pan wszędzie widzi?
No nie, bo dostali, bo dostali nasze czołgi.
Ach, ach, no to, no to jeszcze raz, to jest taka hipoteza badawcza, którą pan stawia, a ja stawiam inną.
Znaczy Ukraińcy dostali. Pan uwielbia hipotezy badawcze. Czy jest pan w stanie rozwinąć tę moją hipotezę?
A ja stawiam inną. A ja panu, a ja, ja chętnie panu po prostu przedstawię alternatywne political fiction. Pan rozwija przede mną swoją historię i ja rozwinę moją. Polacy płacą horrendalne rachunki za prąd i gaz. Ja bym kupił ten gaz tam, gdzie taniej, więc może tam, gdzie bliżej. Wie pan, Francuzi kupują rosyjski i francuskiego prezydenta nikt nie nominował jeszcze na ruskiego agenta. Ja bym chciał, żeby po odgruzowaniu, dosłownie i w przenośni, tych zatorów komunikacyjnych na wschodzie, żebyśmy robili dobre interesy, żebyśmy nie rzucali się nikomu w objęcia, ale żebyśmy na przykład budowali most energetyczny z białoruskiej elektrowni jądrowej, którą oni mają, a my, jak pan słyszał od premiera Tuska, może mamy mieć za dwadzieścia lat, to znaczy na święty nigdy.
Szkoda, że nie mam czasu, bo bym pana zapytał, czy byłby pan za korytarzem dla Hitlera w trzydziestym dziewiątym.
Za czym?
Za korytarzem dla Hitlera w trzydziestym dziewiątym.
No to wie pan, to proszę się ze mną umówić na osobne.
Bo to robienie dobrych interesów jest kilka takich alternatywnych historii, prawda?
Proszę, proszę się ze mną, ja się nie uchylam, ale proszę, proszę umówić się ze mną na osobne korepetycje historyczne, których ja chętnie udzielam.
Ale jeszcze chcę bardzo, bardzo chętnie, jeżeli jeszcze w kampanii pan do Leszna zawita, to z przyjemnością. Jeszcze jedną rzecz chcę zapytać, bo pan się bije o tego wyborcę prawej strony, no bo
Ja się nie biję, panie redaktorze. Ja, ja namawiam moich rodaków na odzyskanie niepodległości, zanim będzie za późno.
grzecznie pan, prawicowy wyborca, ten z sercem po prawej stronie, ma, ma, Nawrocki, ma Nawrockiego, ma, ma Mentzena, ma Brauna.
Normalny Polak, panie redaktorze, po prostu normalny Polak. No normalny, normalny Polak łapie się za głowę, jak słyszy Nawrockiego, który mówi, że trzeba zerwać stosunki dyplomatyczne z Rosją. To normalny Polak wie, że to jest niepoczytalny człowiek, który się sam zatruł własną propagandą i sam się wytresował poprawnością polityczną ostatnich lat. Normalny Polak widzi, kto był oflagowany na żółto-niebiesko, kto był zamaskowany szczelnie. Pamięta pan ten żarcik taki niewinny, jak Włodzimierz Putin uleczył świat z pandemii, za co ma zaległego Nobla, Nobla z dnia na dzień.
To, to jest pański bonmot tego tygodnia właśnie, słyszałem także.
Więc, więc wtedy ludzie mówili taki żarcik, Adam Słodowy radzi. Dziś pokażę państwu, jak przerobić maseczkę na chorągiewkę ukraińską. I ludzie widzą, jak te chorągiewki na wietrze się obracają.
A czy to nie był poryw szlachetności, że solidaryzujemy się z napadniętym narodem?
A to na pański koszt własny proszę się solidaryzować, a proszę za pomocą aparatu przymusu fiskalnego, podatkowego, strasząc ludzi przez telewizor, proszę nie okładać moich rodaków haraczem na pańskie political fiction.
Dobrze, to dlaczego Braun, a nie Mentzen w takim razie? Bo już wiemy, że Nawrocki nie.
No, panie redaktorze, ja jestem, co, co dla mnie samego jest zabawne, no bo człowiek myśli, jak ten czas leci. Ja jestem jednym z najstarszych kandydatów na prezydenta. Jak się porejestrują, a niektórzy nie porejestrują, no to wtedy może się w ogóle okazać, że jestem najstarszym kandydatem i to jest moja siła, ten mój siwy włos i pamięć P R L-u, tamtej sowieckiej komuny. I ponieważ ja dobrze pamiętam sowiecką komunę i nie przychodzi mi to z trudnością powiedzieć nie pierwszy raz w moim życiu precz z komuną, to jednym tchem mówię precz z eurokomuną i precz z żydokomuną. I to mówię na bazie moich historycznych doświadczeń i, i moich politycznych doświadczeń.
To już wiemy, kto nie jest przyjacielem, a kto jest przyjacielem, pańskim zdaniem?
O przede wszystkim, panie redaktorze, chodzi o to, żeby zacieśnić i umocnić sojusz polskiego prezydenta z polskim narodem.
Czyli przyjaciółmi dla pana są tylko Polacy?
Panie redaktorze, w polityce nie bądźmy dziećmi. Jeżeli ktoś liczy na jakieś wieczne przyjaźnie i sojusze, no to widział pan w ostatnich dniach, jak wytarli Zełenskim podłogę w gabinecie owalnym, prawda? To był pokaz, do czego prowadzi, wie pan, miła fantasmagoria o przyjaźniach w polityce.
Myśli pan, że polski, polskim prezydentem też by tak mogli wytrzeć podłogę?
O, ja nie wiem, co oni tam robią z nim za zamkniętymi drzwiami, ale ja go widziałem w pozycji tak służebnej nieraz. Widziałem, jak opowiada Andrzej Duda, belwederski prezydent, jak tam patrzył sobie głęboko w oczy z amerykańskim generałem Hodgesem. No, to jest człowiek, którego trzeba odsunąć od wpływu na cokolwiek. On po prostu nie ma głowy ani serca do polskich spraw. On lata, Duda, po świecie i opowiada potem, co załatwił dla Ukrainy. To nie jest polski prezydent.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan Grzegorz Braun, kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo. Polecam się z tymi moimi korepetycjami z historii i geopolityki.
Bardzo chętnie.
O tym się mówi. Gorący temat w Radiu Elka.